A to jest budynek liceum ogólnokształcącego. Zobaczcie tutaj też na te płaskorzeźby, też bardzo ładne.
Za dwieście metrów skręć w prawo.
Jaka tutaj ładna nastawnia jest, stara. Ulica Lwowska. Zobaczcie tutaj na tą kamienicę. Ja tam przejdę. Teren P K P, zakaz wstępu. Ale pokażę wam ją, bo naprawdę bardzo ładna.
Ją tutaj dalej, jaka ładna. Też wam pokażę. No i takie piękne budynki. No, tutaj kolejowe, no niestety niszczeją. Bramka jest otwarta. Można by tam było wejść, ale jest, uwaga, spadające elementy, więc nie będę ryzykował. Pokażę wam ją tak z daleka. Spróbuję tutaj obejść. Pokazują, że zakaz przejścia. Aha, bo tam są chyba już perony. Są perony. To pokażę wam jeszcze. Tak, tu jest ulica, chyba Ogród Dworcowy, tak? jeden A. Tak to wygląda. Tam na parterze też okna zamurowane. No tutaj zobaczymy zakaz przejścia. No, dojdziemy tutaj do tej szarfy. No, faktycznie, że tutaj no nie fajnie jest. Tam dalej już nie będę wchodził. Pokażę wam to tylko tak. Tutaj mamy bunkier. No. No i tam mamy dworzec już Katowice-Szopienice. Ostrożnie schodzić, bo schody z cegły zmurszały już strasznie. O, tutaj może się wyjdzie. Wam jeszcze tutaj pokażę, tutaj porządne schody. Tak, to tu są dwa bunkry. Są dwa bunkry, jeden tu, drugi tam. Tak wygląda ten budynek tutaj od strony torów kolejowych. A to jest chyba budynek dworca kolejowego, bo tam pisze Katowice-Szopienice.
No. Tak, Katowice Szopienice. Także to jest budynek starego dworca kolejowego. Katowice Szopienice Północ. Dobra. I tutaj był wjazd. Także tak wygląda aktualnie budynek dworca kolejowego w Szopienicach.
Skręć w lewo.
Dobrze.
Następnie miejsce docelowe będzie po prawej stronie.
Dobrze, będę szukał, bo mam nastawione na mural Kazimierza Kutza. Także tu gdzieś w okolicy jest. Będę go zaraz namierzał. Podejdę sobie tutaj jeszcze dalej. Że tutaj można było podjechać kiedyś autem. Tutaj było wejście od tej strony. Piękne tutaj za, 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 zakamarki takie, zaułki. Tu sobie jeszcze zostawię raz rowerek.